W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jakim jestem wieśniakiem i fajnym chłopakiem. Będzie o naszym nowym hobby, o prowadzeniu gospodarstwa i jak to kurde wszystko połączyć w jedną całość z prowadzeniem biznesu. Zapraszamy.
Roman, już kilka razy w naszych filmach przewinęło się Twoje nowe hobby. Opowiedz, co to za hobby i skąd się wzięło?
I'm very farmer. <laughs> Tak, rolnictwo na stare lata, ciężka praca.
Skąd to u Ciebie?
Z nudów. Za dużo, tak, za dużo wolnego czasu.
U Ciebie z nudów?
Mamy jeszcze soboty, niedzielę wolne.
A, okej.
Żeby głupoty do głowy nie przychodziły. Wiesz co, całe życie mieszkałem w mieście, natomiast moja mama pochodziła ze wsi. Wyszła ze wsi z tak zwanym zawijątkiem i na tej wsi spędzałem całe dzieciństwo, także nauczyłem się zrywać podłogi, umiałem robić snopki, brałem udział w młócce, także znam się, wiedziałem, czym pachnie rolnictwo. Połowę swojego dzieciństwa spędziłem na wsi i wbrew pozorom powiem, że to ciężka praca, to jednak mnie to ciągnęło. Ciągnęło mnie natura, ciągnęło mnie te relacje międzyludzkie, ciągnęło mnie to, że się wspólnie siadało do stołu, jadło się te ziemniory okrasane smalcem i z kwaśnym mlekiem, wszyscy z jednej michy, było 16 łyżek i każdy z tej michy sobie próbował siorpnąć coś dla siebie. Bardzo miłe mam z tego wspomnienia i może dlatego o tym nigdy nie zapomniałem. No i w związku z tym, że mi się jakoś tak znudziło mieszkanie w mieście, do tego doszło te czary mary z covidem, więc stwierdziłem, że chyba czas wynieść się na wieś i zadbać trochę samego o siebie, zmienić trochę typ życia i nauczyć się czegoś nowego. Jak wiesz, całe to moje życie to jest ciągłe szukanie czegoś nowego, ciągła próba sprawdzenia się, co umiem, czego nie umiem, czego jestem w stanie się nauczyć. No i tak kupiliśmy dom na wsi i tak od tego zaczęło. Najpierw dom na wsi, no to ta działka nam się wydawała ogromna. No bo kurczę, no mieszkałeś w bloku z kawałeczkiem ogródka, nagle dostałeś działkę, z którą nie wiadomo co zrobić. No więc zaczęło się od warzywniaka. Zaczęliśmy obrabiać ten warzywniak, zaczęliśmy to przetwarzać. No to wypadałoby jak to na wsi mieć swoje jajeczka. No to wydzieliłem kawałek podwórka, zrobiliśmy kurnik. No jak już doszły jajeczka, no to gdzieś pojechałem do jednego z kolegów, z naszych tych znajomych. Zobaczyłem, że ma króliki, kurczę, bezobsługowe praktycznie zwierzę. <laughs> Więc znowu wydzieliłem kawałek podwórka. No i są króliki. No i teraz mamy jedne, mamy kaczki, króliki, brojlery, warzywniak. No i obrabiamy razem z sąsiadem 8,5 hektara ziemi. Tak się to rozwinęło. Mamy własny kombajn, mamy 2, 3 Ursusy, Białogorca, no i pełen sprzęt rolniczy, łącznie z rozrzutnikiem. Wiesz, do czego służy rozrzutnik?
Ja osobiście wiem.
No, do rzucania spaghetti w polu.
Zgadza się.
<laughs> Także przesrana robota, <laughs> gówniana. Człowiek całe dnie chodzi upieprzony, zupełnie nie wyglądam jak jakiś szef firmy, czy jako biznesmen, tylko normalny chłopek, roztropek i powiem Ci, bardzo mnie to relaksuje. Ten ostatni pomysł, o którym rozmawialiśmy, to właśnie wpadł nam do głowy na jednej z takich posiadówek na naszej działce, właśnie gdzie po ciężkiej pracy wieczorkiem sobie usiądziemy przy piwku czy w jacuzzi i tam wpadliśmy właśnie na ten pomysł tego nowego produktu, o którym niebawem pewnie opowiem. Natomiast jest to ciężka praca, wiesz, tak naprawdę i spowodowało to dużą zmianę kalendarza, no bo wiadomo, że zwierzęta trzeba obsłużyć rano i wieczorem. No i zazwyczaj tak się zgraliśmy, że ja obsługiwałem rano, jako że moja Monia lubi pospać. Ja jestem ranny ptaszek. Według zasady, kto rano wstaje, temu zawsze, no przynajmniej dopóki się nie wysika. <laughs> No po 50 już coraz rzadziej, dlatego nie wolno go marnować. <laughs> Więc ja obsługuję rano zwierzęta, jadę zajmować się biznesem, a wieczorem, jeżeli nie zdążę wrócić, to Monia albo któryś z chłopaków naszych obsługuje zwierzęta wieczorem i tak się jakoś to kręci. Warzywniak robimy oboje wtedy, kiedy mamy czas. Jasne, nie jest to idealnie zadbany ogródek, grządki nie są równe, nie są regularnie pielone, można powiedzieć, że jest to permakultura, czyli szukanie pomidorów w krzokach i w ich chwastach, bo nie zawsze jest to czas na czas opielić, nie zawsze ze wszystkim zdążymy, czasami coś nam zgnije, ale wiesz, mi nic tak nie stwarza satysfakcji jak przetwarzanie własnej żywności, jak próba, jak nauczenie się konserwacji, przechowania tego na dłuższy okres. Jak sobie wiosną bierze świeże jabłuszko, też potrafimy takie coś zrobić. Dżemy mamy już 3-4-letnie, bo 5 lat mieszkamy na wsi. Mam zboże bez glifosatu, kaszę bez glifosatu. Wszystko naturalnie i to wszystko się, tak powiem, 4 lata się nauczyliśmy, także człowiek jest niesamowitą istotą. Może się niesamowitych rzeczy nauczyć, jeśli tylko chce. Także oprócz tego, oprócz potrzeby, to po prostu to lubimy.
Ale to, co produkujecie, to rozumiem, że zaspokaja wasze potrzeby, a co z resztą?
Tak, nawet sprzedajemy na lokalnym bazarku.
No właśnie, no właśnie.
Mamy gospodarstwo rolne, MRW, Monika Roman Wasilewski, gospodarstwo rolne legalnie zarejestrowane w Armirze i na lokalnym bazarku sprzedajemy własne przetwory, to co uda nam się przetworzyć.
Mhm. Skąd przepisy?
Z głowy, od babci, od mamy.
Mhm. To są stare przepisy też Mhm.
No, wszystko stare, wszystko po staremu. Staramy się używać octu zwykłego, tylko octu jabłkowego. Wszystko jest albo pasteryzowane, albo nawet tyndalizowane. To ty pewnie wiesz, co to jest tyndalizacja. Jeśli nie wiecie, jest to trzykrotna pasteryzacja, dzięki czemu produkty mogą wytrzymać 10 lat. Czyli totalne ubicie wszystkich, nie dość, że bakterii, to jeszcze wolnych rodników, które tam mogły i przetrwalników, które mogły przetrwać po pierwszej lub drugiej pasteryzacji. Nawet doszliśmy do tego, że kupiłem sobie sterylizator w zeszłym roku i teraz już sterylizujemy konserwy mięsne.
Skraca to proces, bo tyndalizacja trwa przez 3 dni, nie? Jak wiesz, klasyczna tyndalizacja.
Mhm.
Natomiast przez sterylizator skracamy to do 45 minut, czyli wysokociśnieniowy możesz podnieść do 120 stopni, wytłuczasz wszystko. No, moja kobitka doszła do perfekcji w wędzeniu. Następnym etapem jest nauczenie się hycowania, nie?
Mhm.
Czyli wędzenia ponad 24 godziny w temperaturze takiej dymu 30 stopni maksymalnie. Wtedy mięso może bez lodówki pół roku wisieć.
Mhm. A
Także czas, znowu coś nowego tworzymy, nie? <laughs>
słyszałem też, znaczy
Być może będziemy handlować żywnością.
opowiadałeś i miałem przyjemność nawet zobaczyć, wiem, że konserwujesz również dwutlenkiem węgla.
O, nie zdradzaj tajemnic prepersów, co te wszystkie sklepy prepersowskie padną przez ciebie.
No, myślę, że nie.
Szlachetnym gazem, jak to tłumaczył <laughs> pan Prepers, szlachetnym gazem się konserwuje żywność, tak, jesteśmy w stanie, tylko ludzie zapomnieli, wiesz co, jak zwykle z każdego wydarzenia, to też mam bardzo jedno ciekawe spostrzeżenie, jako że mam cały czas na wsi rodzinę, mam siostrę, która jest nawet sołtysem w jednej z wsi na południowym krańcu województwa mazowieckiego.
Mhm.
No i kurczę, jak wydzierżawiłem pierwszy hektar, bo jeszcze swojej ziemi nie miałem, tylko dzierżawioną. I chciałem tam zasiać pszenicę, bo pszenica jest najbardziej uniwersalnym zbożem, bo i kury, i króliki, i wszystko zeżre pszenicę. Jak to zrobić, żeby nie lać? A mieliśmy łąkę, jak z łąki przerobić pole uprawne, jak to odżywić, jak to zasilić, żeby nie lać tych pestycydów ani herbicydów. No i dzwonię do tej Joli, mówię, kurde siostra, ty już całe życie w rolnictwie. Ojciec twój, czyli wujek, też miał przecież pole. Ja mówię, pamiętasz, jak to się robiło w komunie? Ja mówię, przecież kiedyś był tylko dwa nawozy, mocznik i saletra. Mówię, jak wy sobie radziliście z chwastami, nie? A ona mówi, ja to leję! Roundupu naleję. Ja mówię, kurde, Jolo, no właśnie nie chcę Roundupu, chcę to spróbować naturalnie, permakulturą. No nie wie, co to znaczy permakultura, nie? No oni to leją. No i tak od słowa do słowa i zobacz, jak to jest. Mówią, że stare, starodawne receptury, nieprawda. Rozwój cywilizacyjny czy upraszczanie sobie zajęć, tak jak kalkulator i smartfon, że tak powiem, zabił w nas zdolność przeliczania w głowie, w pamięci, że teraz nawet 6 razy 6 to sięgasz po tego smartfona automatycznie, pomimo, bo ci się nie chce nawet przeliczyć tego w pamięci. Kiedyś liczyliśmy w pamięci do 12 potęgi, nie? 12 razy 12, wszystko, czy do trzeciej potęgi cię pani odpytywała na lekcjach, wszystko w głowie miałeś. Także maszyny ułatwiają i nawozy też.
No, kiedyś potrafiliśmy się posługiwać mapami, teraz już.
Ja do tej pory posługuję się mapami, bo jako pilot używałem map i dzięki temu nie straciłem tej orientacji w terenie, bo kupiłem kiedyś autko nowe, pierwszy raz miałem GPS-a, chciałem sobie pojechać GPS-em, no i zakopałem się w lesie.
No, więc właśnie.
<laughs> Że nie wolno ufać technice. Natomiast przez to, że mamy teraz taką dawkę nawozów, rolnictwo też się stało przemysłowe, tak samo jak w alkoholu, wiesz. W każdej branży życia niestety przechodzimy na produkcję przemysłową, która z produkcją żywności ma niewiele wspólnego. To można powiedzieć jak krzesło zwykłe z krzesłem elektrycznym, a w wersji hardkorowej jak picie w szczawnicy i szczanie w piwnicy. <laughs> To taka mniej więcej jest różnica pomiędzy rolnictwem ekologicznym czy permakulturowym, a rolnictwem przemysłowym. I zobacz, minęło 40 lat, odkąd byłem ostatni raz na tych, może no około 40 lat, 40, może 38 lat, jak ostatni raz uczestniczyłem w żniwach, czyli jeszcze w starym systemie. Jola jest starsza ode mnie paręnaście lat, więc miała większą percepcję i już zapomniała, jak się wtedy robiło. Wystarczyło 40 lat, żeby ludzie zapomnieli, jak się kiedyś pracowało. No udało nam się dojść samemu, po prostu to było talerzowanie, kultywator, talerzowanie, kultywator, talerzowanie, kultywator i bardzo dobry poplon. Przed posianiem jeszcze posadziliśmy poplon dobry, posadziliśmy łubin gorzki, więc wybił nam te wszystkie blaszkowate zioła i perz i udało się. Natomiast wiadomo, że wydajność z hektara jest no prawie połowa tego, co bym zastosował herbicydy.
Powiedz, większość ludzi właśnie upraszcza, ułatwia sobie życie, a ty właśnie robisz dokładnie odwrotnie i powiedz, ktoś by mógł zapytać się, po co chcesz robić przetwory, które potrafią przetrwać 10 lat.
No ja na przykład,
Skąd to u ciebie?
bo lubię, ja prepresem byłem kiedyś zawsze. Ja miałem pierwszy plecak ucieczkowy przed naszym tygryskiem. <laughs> Pierwszy mój plecak ucieczkowy to ja miałem człowieku z 15 lat temu już zrobiony.
Czegoś się obawiasz?
Nie, hobby kolejne, nie?
Aha.
Hobby. Po prostu lubimy poznawać, wiesz, to co różni ludzi, którzy coś w życiu osiągnęli sami, nie liczą na dotacje od ludzi, którzy wiecznie są zmarudzeni, wiecznymi są malkontentami, to jest chęć poznawcza.
Myślę, że o tym... Mhm. Mhm.
Dlaczego młodzież tak nie otwiera teraz działalności, dlaczego się boją? Uważam, że już w systemie edukacji zagubiliśmy ciekawość świata. My, wychodząc z komunizmu, przy zmieniającym się systemem, byliśmy ciekawi świata. Chłonęliśmy jak gąbka każdą nową nowinkę, każdą nowość, każdy nowy teren, każdy świat. Moja córka już tego troszkę nie ma. Ma wspaniałe cechy, jest wrażliwa po mnie, jest pracowita, ale kurczę, brak jej trochę tej ciekawości świata, wiesz, czegoś tego, co każe ci coraz to nowych rzeczy brać. A być może po prostu ja nie znalazłem jeszcze swojego miejsca na ziemi i ciągle szukam. <laughs> Być może to jeszcze nie jest ostatni biznes, jaki jest mi pisany. <laughs>
Roman, serdeczne dzięki za dzisiejszy odcinek i mam nadzieję, że wrócimy do innych hobby jeszcze kolejnych.
Tak, musimy nakręcić filmik jak podczas orki, nie?
Jasne.
Nie na kobiecie, tylko na polu. <laughs>
Dzięki jeszcze raz i oczywiście tradycyjnie zapraszam do subskrypcji kanału i lajkowania. To nam pomoże zaistnieć bardziej w sieci. Trzymajcie się.
Tak, dzisiaj się pożegnamy po radomsku. Chodź ta do nas.
Na razie, trzymajcie się.
<laughs> Cześć.